Zgroza.
Ceny masła są bardzo wysokie.
Kupuję tyle, ile trzeba.
Szukam promocji i mrożę na zapas.
Czekam na promocję, kupuję za normalną cenę i nie szaleję.
Jak pani ocenia ceny masła?
Ceny masła są bardzo wysokie z kosmosu.
Oj, w ogóle niech pan nic nie mówi na ten temat, naprawdę. Nie chcę już się wypowiadać, bo to już jest zgroza.
Masła, proszę pana, już dawno nie kupowałam, bo nie ma. A to nie ma, a to brakuje. No, co się zrobiło z tym masłem, niech pan powie.
Zbieram paragony. Czy pan wie, że 3 lata temu masło kosztowało 8,60? Czekam na promocję, kupuję za normalną cenę i nie szaleję.
No, masło jest drogie, w dyskontach można kupić, ale ciężko jest je uchwycić, bo zaraz są wykupowane, prawda? No.
My kupujemy głównie w tych sieciach handlowych, także tam takiej dużej różnicy w cenie nie ma. No. Jak się kupuje więcej sztuk, no to też jest taniej.
A idzie upolować te więcej sztuk?
Co? A to różnie, bo nieraz wchodzimy, była informacja o tym, że jest sprzedaż promocyjna, a wchodziliśmy i już tego nie było. No.
Przecież masło zawiera cholesterol, więc też trzeba ograniczać, a przynajmniej już w moim wieku.
Dużo. Tutaj w hali chyba do 12 już dochodzi.
Kupuje pani masło na bieżąco, czy szuka na przykład promocji w dyskontach, mrozi na zapas?
Szukam promocji i mrożę na zapas. Także mam zawsze w promocji masło kupione i na szczęście mam zaspokojoną Wigilię, Wigilię nie, ale święta.
No ja mrożę. Ja mrożę i dlatego tak niespecjalnie to odczuwam teraz.
Oczywiście, że się mrozi. No ale wie pan, po co zrezygnować? Nie można sobie odmawiać w tym wieku moim cokolwiek.
Nie, nie zamrażam, kupuję tyle, ile trzeba.
Ja nie jadam masła, bo się boję cholesterolu. To wie pan, ja mało kupuję. Ja kupuję tę margarynę na cholesterol, taką specjalną. Też kosztuje drogo, opakowanie 15-16 zł.
Masło jest chyba podstawą w obecnych czasach kuchni polskiej, więc jeżeli idzie do góry, mnie bardziej przeraża to, że masło nie jest masłem, bo my znamy smak masła. Mamy masło od prywatnych producentów i co się okazuje? Z lodówki wyjmuję, od razu się smaruje. To już jest jednoznaczne.